Szanowna Pani Marszałek, Wysoki Sejmie! Praca marynarza, praca na morzu jest specyficzna. To chyba najlepsze ujęcie tematu. Jest specyficzna i to mówię z własnego doświadczenia, ponieważ nie ma wiele takich zawodów, które są związane bezpośrednio z takimi zjawiskami jak samotność, jak odizolowanie czy jak bezwzględne uzależnienie swojego bezpieczeństwa od innej osoby, w tym przypadku od firmy. Idąc na statek, nigdy nie wiadomo, jakie będzie wyżywienie, a uwierzcie mi Państwo, że nie na każdym statku jest tego jedzenia w ilości i w jakości odpowiedniej. Co więcej, takie podstawy jak ochrona bezpieczeństwa, higiena, bezpieczeństwo, higiena pracy, tak? Coś, co dla wszystkich pracowników fizycznych na lądzie jest normalnością, na statku wielokrotnie nie jest tak rozpowszechnione. Opieka zdrowotna. Może nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę, ale marynarze chorują, zdarzają się wypadki, różne incydenty na, na statku, jak w każdym innym zakładzie, gdzie wykonuje się pracę przemysłową. I to jest dramat, jeżeli jakaś przeszkoda administracyjna stoi na przeszkodzie zadbania o bezpieczeństwo tego człowieka, zadbania o jego zdrowie. I te wszystkie kwestie, tak bardzo wydawałoby się podstawowe, od niespełna dwudziestu lat są już regulowane tą konwencją o pracy na morzu w branży zwanej jako M L C dwa tysiące sześć i ona słusznie ustanawia standard tej pracy. Natomiast na przestrzeni tych lat oczywiście, że zauważono, że w grupie ponad przecież stu państw, które są objęte tą konwencją, niektóre rzeczy są do poprawienia i tutaj te poprawki są właśnie elementem wprowadzania czegoś, co doświadczyliśmy jako branża na przestrzeni lat. Wprowadzenie właśnie tej wody, wprowadzenie jedzenia, wprowadzenie kontaktu z bliskimi poprzez internet, wprowadzenie opieki zdrowotnej, pewności repatriacji. Tego dotychczas nie było. Może dla Europejczyków jest to sprawa oczywista, ale dla państw z innych kontynentów już nie. To nie jest prawda, że ta ustawa, ratyfikacja tych poprawek dla nas, Polaków, coś fundamentalnie zmienia. Ona raczej no, wprowadza do porządku prawnego coś, co w Polsce i w Europie uznajemy jako absolutny standard. Ale musi być to wprowadzone tak, żeby ten ogólnoświatowy zawód miał pewność, gwarancję, że obojętnie na jaki statek marynarz pójdzie, to zawsze jego